Dzień dobry, dzień dobry. No i dzisiaj mamy środa, kartę symboli, e, poczuj życia. Mam okulary na nosie, więc będziemy dzisiaj czytać. Razem z Wami uczę się e, kart symboli. Wylosujemy sobie dzisiaj dwa symbole, zobaczymy, jaka energia chce do nas przyjść, e, co nam chce powiedzieć. No, Waszym zadaniem będzie wybranie sobie jednego symbolu i myśleć dzisiaj o tym, tak? Co to do Ciebie przyszło. Przetasujemy bardzo mocno i może któraś zechce nam dzisiaj... O! Widzieliście? To jest coś takiego jak... Ja to zawsze mówię, że stoją nad nami i tak robią rączką. Wyszła góra. Wyszła piękna góra. Aha. Co Ci chce przestrzeń powiedzieć? Zaraz się dowiemy. I teraz druga karta. Druga karta. Co to przestrzeń chce Ci powiedzieć? Tu wypada. Mm, zwierciadło, słuchajcie. Zwierciadło. No to zobaczmy. Góra i zwierciadło. Tak. Pięknie. Co do Was przemawia? Wybierzcie sobie i czytamy. Góra. Ja już wiem, co oznacza, bo już parę razy z nią pracowałam, ale żeby się nie pomylić i nie powiedzieć bzdur, przeczytamy. dwadzieścia cztery. Góra. Do czego chcę Cię zainspirować? Co Ci chcę powiedzieć? Mówi, wznoś się na szczyty, ale też uważaj, by nie pchać się za wysoko, bo możesz spaść. Ludzie zwykle chcą być wysoko, bo to jest mobilitujące. Z góry lepiej widać, można ogarnąć wzrokiem większą przestrzeń, zobaczyć pewne zależności, zrozumieć coś, coś wcześniej umykało naszej uwadze. Wejście na górę przynosi wiedzę oraz dystans do spraw ziemskich. Po to się tam zresztą wchodzi. Mhm. Jeśli często ci się śni lub zwraca twoją uwagę, może trudno ci coś zdobyć albo przeciwnie, bardzo chcesz coś zdobyć. Góra zwykle oznacza wielkie ambicje, zwiastuje trudną wędrówkę, ale też późniejszy sukces. Mm, no słuchaj, jeśli wybrałeś górę, no to niesamowite jest to e, przesłanie dla ciebie. Mogą być trudności, ale po tych trudnościach zawsze jest ten zaszczyt. Wspinaj się do góry.
Bo tam jest Twoje szczęście. Czyli nie chodzi o to, żeby sobie poprzeczki coraz bardziej stawiać, ale żeby, ale żeby iść, żeby się nie poddawać. Zwierciadło. Zwierciadło, słuchajcie. sto pięćdziesiąt sześć, sto pięćdziesiąt sześć, sto pięćdziesiąt, oj, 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 oj. Jest. Zwierciadło. Do czego chcę Cię zainspirować? Co Ci chcę powiedzieć? Ukazać Twoją próżność lub wskazać, że potrzebujesz spojrzeć na siebie naprawdę. Odnaleźć się w swoim odbiciu. W coachingu i pracy nad sobą wykorzystuje się ćwiczenia, które radzą, by siąść przed lustrem i mówić do siebie miłe rzeczy. Lustro jest symbolem podnoszącym na duchu yy, i afirmację. Umieć wytrzymać swoje spojrzenie w lustrze znaczy mieć czyste serce i intencje. Zwierciadła odbijają nam część świata, które nie widzimy. Może więc potrzebujesz coś dokładnie ujrzeć, bliżej zobaczyć. Jeśli często Ci się śni lub zwraca Twoją uwagę, może mieć to związek z troską o własny wizerunek. Jeśli odruchowo wysz-, wyszukujesz swoje odbicia w każdej witrynie sklepowej i w każdym lustrze, świadczy o tym, że potrzebujesz ciągle upewniać się, że dobrze wyglądasz. Z kolei sen, w którym pojawia się lustro lub zwierciadło, może symbolizować świadomość śpiącego, prawdę, refleksję i introspekcję. Jeśli lustro we śnie odbija obraz zniekształcony, może to świadczyć o zniekształconym postrzeganiu własnej osoby, samoocenie niezgodnej z rzeczywistością. Rozbite zwierciadło zwiastuje niepowodzenia, koniec jakiejś ułudy. Ale tylko w śnie. Pamiętajcie, że jeżeli Wam się rozbije lustro, to tak naprawdę Wy nadajecie temu siłę i moc. Dla mnie jak się lustro rozbije, to jest znak, że trzeba kupić nowe. Po prostu ono nie przynosi pecha. Nie ma takiej opcji. Jeżeli nie dopuścicie do siebie tego pecha, to ono nie przyjdzie. Dziękuję Wam dzisiaj za spotkanie. Dzięki, dzięki, dzięki. E, uwielbiam z Wami uczyć się razem. E, uwielbiam z Wami się uczyć. Po prostu, proste. E, słuchajcie, jeżeli chcecie oczywiście rozkład na miesiąc lipiec, napiszcie do mnie. E, jeżeli chcecie prywatną sesję, e, napiszcie do mnie. Sesja u mnie kosztuje sto jedenaście złotych, ale jest do godziny razem, ale zostaje z Wami jeszcze dwa dni, w których Wy możecie dalej zadawać pytania, które Wam się w trakcie sesji mogą przypomnieć lub później. E, możecie mnie wesprzeć również na Buy Coffee to Anielskie Kropki. Zapraszam Was bardzo serdecznie i życzę Wam pięknego dnia. Buziaki.